Cześć, witam Was na kanale SmartTest. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji mini komputera marki BOSTO. Jest to model B01. Komputer wyposażony w procesor Intela, procesor N100, do tego 16 GB pamięci RAM i aż 512 GB, jeżeli chodzi o wbudowany dysk twardy. Zauważcie, że komputer ma dość nietypową konstrukcję. Jego wymiary to 318 na 154 na 12 mm. Dlaczego takie wymiary? Ponieważ producent dedykuje ten właśnie komputer do tabletów graficznych, które również posiada w swojej ofercie. I dzięki temu rozwiązaniu taki tablet graficzny staje się niezależny od zewnętrznego komputera, na przykład tabletu czy też komputera stacjonarnego, czyli staje się jeszcze bardziej mobilny. Natomiast oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście taki komputer zamontowali sobie też do tradycyjnego monitora nabiurkowego, dzięki czemu przede wszystkim zyskujemy dużo miejsca na biurku, ponieważ likwidujemy komputer stacjonarny czy też laptop, pozbywamy się plątaniny kabli i zyskujemy większą mobilność, ponieważ taki komputer zintegrowany z monitorem możemy na przykład bardzo łatwo przestawić na inne biurko, w inne miejsce i dalej komfortowo sobie w tym miejscu pracować bez konieczności przenoszenia całej jednostki centralnej. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak taki komputer zamontować na klasycznym monitorze, no i oczywiście sprawdzimy sobie też jego działanie w praktyce. Tak więc zapraszam do recenzji. Jeżeli chodzi o montaż takiego komputera do klasycznego monitora, to to, co musicie przede wszystkim wiedzieć, to to, że komputer jest przystosowany do monitorów, które mają uchwyt VESA o szerokości 100 na 100 mm. To jest wymóg, który musi również spełniać Wasz monitor. Tutaj mamy akurat idealny monitor do naszej dzisiejszej recenzji, ponieważ jest on właśnie wyposażony w rozstaw VESA 100 na 100 mm. I też ten monitor ma bardzo fajną szerokość tylnej obudowy, dzięki czemu, zobaczcie, idealnie ten komputer będzie do tego monitora pasował. Zanim przejdziemy do montażu, to może jeszcze warto wspomnieć o kilku elementach, które znajdziemy w zestawie. W zestawie wraz z komputerem mamy zasilacz do tego komputera. Następnie kilka przewodów, takich jak przewód USB-C, tutaj z drugiej strony również mamy USB-C. Krótki przewód również USB-C, USB-C również kątowy. Jeżeli Wasz monitor umożliwia przesyłanie obrazu poprzez właśnie złącze USB typu C, to któryś z tych kabli możecie wykorzystać i w ten sposób sobie przesyłać obraz. Jeżeli nie, no to oczywiście podłączymy sobie ten komputer za pomocą przewodu HDMI, tak jak każdy inny komputer podłączacie do monitora.
W zestawie jest też taki przewód USB HDMI z jednej strony, z drugiej strony mini HDMI i USB-C. Te przewody oczywiście są potrzebne do podłączenia tego komputera do tych monitorów graficznych. Tak więc tutaj przy tradycyjnym komputerze tego nie będziemy wykorzystywali. W zestawie jest też wkręta, który nam umożliwi przykręcenie tego komputera do monitora. I mamy też wkręty, które również będą nam potrzebne, aby taki komputer przymocować do komputera. Dwa rodzaje długości, ponieważ jeżeli korzystacie z tych monitorów graficznych, no to oczywiście będziecie potrzebowali innych wkrętów. Natomiast te dłuższe wkręty, które są w zestawie, pozwolą Wam bez problemu przykręcić taki komputer do monitora. I teraz zobaczcie, komputer jest tutaj idealnie zintegrowany z monitorem. Jest to tak naprawdę jedna całość. Świetnie to wygląda i jak widzicie, rzeczywiście nie zajmuje nam tutaj praktycznie żadnego miejsca. Teraz musimy podłączyć do komputera zasilanie i jeżeli wasz monitor miałby wejście USB-C, to wystarczyłoby go tylko podłączyć tym krótkim przewodem. Natomiast tak jak w moim przypadku, podłączymy sobie go za pomocą przewodu HDMI. A co w sytuacji, kiedy wasz monitor jest na takim statywie, takim ramieniu nabiurkowym? Tutaj również nie ma najmniejszego problemu. Oczywiście pod warunkiem, że ten uchwyt monitora jest w standardzie VESA 100 na 100. Jeżeli tak jest, to po prostu pomiędzy uchwyt a monitor montujemy komputer, przykręcamy go identycznie na tych śrubach i mamy również komputer zamontowany. Tutaj uwaga, będziemy oczywiście musieli się zaopatrzyć w dłuższe wkręty, w takim przypadku jak tutaj teraz, gdzie mamy ten uchwyt nieco wgłębiony. No i te śruby będziemy niestety musieli się zaopatrzyć we własnym zakresie, więc na to zwracam Waszą uwagę. No jak widzicie, komputer mam już podłączony, uruchomiony. Podłączyłem sobie do niego mysz bezprzewodową, klawiaturę bezprzewodową, więc tak naprawdę tylko potrzebuję dwa przewody zasilające do komputera i do monitora. I tak naprawdę mam wolne biurko, mogę tutaj spokojnie sobie pracować na tym komputerze. Jeżeli chodzi o parametry tego komputera, to sprawdźmy sobie tutaj jeszcze w ustawieniach. I jak widzicie, komputer pracuje pod kontrolą Windowsa 11 w wersji Pro. Mamy 16 GB pamięci RAMu i procesor Intel N100 800 MHz. Oczywiście grafika jest zintegrowana z procesorem, więc jest to komputer do biura, do multimediów, do rozrywki, ale oczywiście nie jest to komputer gamingowy, więc o tym też musicie pamiętać.
Jeżeli chodzi o sieci Wi-Fi, to komputer obsługuje sieci zarówno w paśmie 2,4, jak też 5 GHz, czyli mamy wbudowaną kartę Wi-Fi, tutaj nie musimy się martwić o dostęp do internetu. Jeżeli chodzi o sam system, to jak widzicie dokładnie ten sam Windows, którego znacie z Waszych laptopów czy też komputerów stacjonarnych. Oczywiście w pełni polska wersja, tutaj nie ma najmniejszych problemów. I jeżeli chodzi o aplikacje na tym komputerze, oczywiście możemy sobie tutaj bez problemu instalować takie aplikacje na przykład jak Sketchbook. I tutaj jak widzicie możemy sobie tworzyć jakieś własne projekty, więc jeżeli ktoś zajmuje się grafiką w tym programie, to bez problemu ten komputer Wam do takiej grafiki wystarczy. Co więcej, komputer bez problemu jest w stanie uruchomić takie aplikacje jak Adobe Photoshop 2022. Zobaczcie, pokazuję Wam specjalnie czas uruchomienia się tej aplikacji, ponieważ jeżeli z niej korzystacie, to możecie sobie to porównać do innych Waszych komputerów, laptopów czy komputerów stacjonarnych. Możemy sobie tutaj tworzyć nowe projekty, obrabiać zdjęcia, tworzyć sobie grafiki. Tak więc jak widzicie, do tego typu zastosowań ten komputer jak najbardziej się nadaje. Tutaj jeszcze może Wam pokażę aplikację Krita. Też głównie chodzi mi ten czas uruchomienia się aplikacji, żebyście sobie mogli to porównać z Waszymi komputerami. Natomiast oczywiście ta aplikacja bez problemu się uruchamia. Możemy tutaj spokojnie na tej aplikacji pracować, korzystać z wszystkich funkcji, tworzyć sobie własne projekty. Tak więc jak widzicie, pomimo że nie jest to jakiś bardzo zaawansowany komputer z zewnętrzną grafiką, z super mocnym procesorem, to do takich podstawowych zastosowań graficznych, no i przede wszystkim zastosowań biurowych jak najbardziej się nadaje. Możecie sobie doinstalować Office'a, możecie zainstalować sobie dowolne aplikacje biurowe, programy księgowe i na tym komputerze możecie sobie bardzo komfortowo pracować. Może Wam pokażę tutaj jeszcze przeglądarkę internetową, tutaj też szybkie ładowanie stron, nie ma problemu z płynnością, jeżeli chodzi tutaj o przewijanie stron. Działa to wszystko bardzo szybko. Nawet jeżeli sobie tutaj, zobaczcie, otworzymy kilka różnych kart w różnych oknach, to zobaczcie przechodzenie pomiędzy poszczególnymi kartami. To wszystko działa oczywiście jak najbardziej ok. Zobaczmy sobie jeszcze może jakieś filmy, wideo, multimedia na tym komputerze. Może zobaczmy sobie na rozdzielczości. Jak widzicie, możemy sobie wybrać bez problemu 4K i filmy w tej rozdzielczości możemy sobie na tym komputerze bezproblemowo odtwarzać z pełną płynnością. Tak więc jeżeli szukacie komputera do internetu, do multimediów, do odtwarzania filmów wideo, to również to rozwiązanie tutaj w Waszym przypadku jak najbardziej się sprawdzi. Oczywiście nie będę tutaj dzisiaj przeprowadzał dla Was jakichś benchmarków, testów wydajności tego komputera, ponieważ nie jest to komputer gamingowy i tutaj nie ma sensu tego typu testów przeprowadzać.
Natomiast mieliście okazję właśnie zobaczyć działanie tych przykładowych aplikacji, działanie tego komputera w praktyce. Może jeszcze na koniec pokażę Wam wejścia i wyjścia, w jakie ten komputer jest wyposażony. I teraz jak widzicie tutaj z boku komputera mamy wejście USB, do którego podłączyłem klawiaturę, drugie wejście USB, do którego podłączyłem sobie mysz bezprzewodową. Oba wejścia są wejściami typu 2.0. Do tego mamy jedno szybkie USB typu 3.0, wejście HDMI i mamy też tutaj złącze USB-C, z którego możemy oczywiście wyprowadzić na przykład obraz z tego komputera na monitory zewnętrzne. Jeden przycisk power do uruchomienia komputera w tym miejscu. No i tak naprawdę konstrukcyjnie to by było tyle. Nie wiem jak Wam, ale mi ten komputer bardzo się spodobał. Wydaje mi się, że jest to świetne rozwiązanie dla osób, które poszukują komputera do zastosowań biurowych, do nauki, do multimediów, czy też do na przykład prostej obróbki zdjęć. Do tego ten komputer na pewno jak najbardziej się sprawdzi. Natomiast oczywiście pamiętajcie, że nie jest to komputer gamingowy, nie ma tutaj grafiki zewnętrznej, mocnego procesora, więc jeżeli szukacie komputera gamingowego, no to oczywiście nie jest to urządzenie dla Was. Natomiast w pozostałych przypadkach jak najbardziej ten komputer mogę Wam polecić. Jestem bardzo ciekaw, co Wy sądzicie na temat tego komputera, czy to rozwiązanie Wam się podoba, czy kupilibyście tego typu urządzenie, tak więc zachęcam do pisania w komentarzach. Ja ze swojej strony jak zwykle proszę Was też o łapki w górę, o subskrypcję kanału. No i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale SmartTest. Cześć!